Witamy Państwa bardzo serdecznie. Naszym dzisiejszym gościem jest minister Antoni Macierewicz, przewodniczący zespołu, który wyjaśnia katastrofę smoleńską w Sejmie. Panie ministrze, jest czas, w którym czekamy na raport polskiej komisji, tak zwanej komisji Millera w sprawie katastrofy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Są pewne problemy prawne z tym raportem, bo tak naprawdę on może zgodnie z prawem jest tylko komentarzem do raportu rosyjskiego, o czym pisze między innymi Rzeczpospolita. E, opóźnia się z różnych przyczyn. Ostatnio tym, tym sposobem opóźnienia był, e, była awaria samolotu e, Tupolewa sto pięćdziesiąt cztery o numerze bocznym sto dwa, na którym przeprowadzono ten tak zwany eksperyment. Nasz dziennik ujawnia, że ten eksperyment e, potwierdził tezę o tym, że było możliwe odejście. E, ale czy według Pana jest możliwe, że poznamy wyniki tego raportu w najbliższym czasie? Co w tym raporcie będzie się znajdowało i jaką, jaką on będzie miał, jaki on będzie miał wpływ na, na tą sytuację prawną pomiędzy Polską a Federacją Rosyjską i ogólnie na wyjaśnienie katastrofy smoleńskiej?
No, bardzo wiele tez, które odwołują się do pewnych ogólnikowych sformułowań, czasami niestety <clears throat> wprowadzających nas wszystkich w błąd. Warto przede wszystkim pamiętać o dwóch kwestiach. Po pierwsze, jedyne oficjalne stanowisko Rzeczpospolitej, jakie istnieje, to jest stanowisko komisji pana pułkownika Mirosława Grochowskiego, opublikowane w dniu osiemnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, które jednoznacznie odrzuca wszystkie tezy rosyjskie, wszystkie tezy zawarte w raporcie M A K. Niezwykłym w całej tej sytuacji jest to, że to jest materiał, to są, to jest raport, który jest w ogóle publicznie nieznany, a jeszcze bardziej niezwykłym jest to, że chociaż jest to oficjalny raport Rzeczpospolitej, jest, to, jest on systematycznie kwestionowany i odrzucany przez przewodniczącego Komisji Państwowej pana ministra Jerzego Millera, przez ministra spraw zagranicznych, którego kwestionuje jego wyniki, pana ministra Radosława Sikorskiego i przez premiera rządu, pana premiera Tuska. Dlaczego tak się dzieje? Ano dzieje się tak dlatego, że pan minister Miller w istocie w całej tej komisji rządowej odgrywa rolę a, takiego rządowego kuratora, nadzorcy nad ekspertami wojskowymi, którzy chcą y, zanalizować i omówić i, i podać wyniki swoich prac solidnie, zgodnie z prawdą i rzetelnie. I nie chcą się zgodzić na presję polityczną, jaką poprzez właśnie pana Jerzego Millera wywiera na nich Donald Tusk, by podpisali się pod tezami rosyjskimi. Opierają się. Dlatego właśnie ten raport, który obiecywano nam, że będzie na przełomie stycznia i lutego, pamiętacie Państwo, z trybuny sejmowej mówił o tym pan premier Tusk, mówił o tym pan minister Jerzy Miller, do dnia dzisiejszego nie został opublikowany i nawet ostatnio stwierdził pan premier Tusk, że no może w czerwcu będą główne tezy, nie raport, a główne tezy. Dlaczego?
Dlatego, że eksperci wojskowi doszli do zupełnie innych wniosków, niż próbują im narzucić rządowi politycy, którzy domagają się zaakceptowania <clears throat> tez pani Anodiny. I druga rzecz, o której warto zdecydowanie pamiętać. Pan minister Jerzy Miller bardzo jasno od samego początku powiedział, czemu ma służyć materiał, który on przygotuje. To jest materiał, który ma Polaków bardziej boleć. Będzie bardziej bolało, mówił moim zdaniem w sposób nie tylko brutalny, ale i nieodpowiedzialny i prowokacyjny pan minister Miller. A więc to z góry założył, że to będzie materiał polityczny, wymierzony w polską rację stanu, wymierzony w polski interes narodowy. Trudno się dziwić, że w tej sytuacji eksperci wojskowi się mu przeciwstawiają. Wynik eksperymentu, do którego pan się odwołał, który pokazał, że doszło tam do jakiejś awarii, do jakiegoś bardzo dramatycznego wydarzenia, bowiem na stu metrach piloci włączyli przycisk odejście, który automatycznie zrywał samolot do góry. Ten, ten eksperyment się powiódł, a więc dlaczego to działanie, które podjęli na stu metrach piloci, się nie powiodło? Coś się zdarzyło, co uszkodziło te mechanizmy. Było jakieś działanie zewnętrzne, które sprawiło, że te mechanizmy nie zadziałały tak, jak zadzia- zadziałać powinny.
Jeszcze takie pytanie techniczne. Czy naciśnięcie tego przycisku, e, o, który, który zmusza samolot do odchodzenia, może być zawarty w tej skrzynce technicznej samolotu, w której cały czas polska strona jakoś zapomina? Czy eksperci mówią, że on może, może być, jego naciśnięcie może być wśród tych danych, które są zapisane na czarnej skrzynce technicznej?
No jedno, jedno jest niewątpliwe, że bez względu na to, czy sam fakt naciśnięcia będzie odnotowany, znaczy powinien być odnotowany, czy nie powinien być odnotowany, to jego skutki, czyli uruchomienie mechanizmów powodujących, że samolot odlatuje, no oczywiście zarówno w skrzynce odnotowujących parametry lotu, jak i w pozostałych czarnych skrzynkach musi być odnotowany. Jeżeli nie jest odnotowany, to znaczy, że ten mechanizm nie zadziałał, to znaczy, że coś się zdarzyło takiego, co sprawiło, że ten mechanizm nie zadziałał. Problem polega na tym, że do dnia dzisiejszego nawet rodzinom, nawet pełnomocnikom rodzin prokuratura nie chce udostępnić zapisów skrzynki parametrów lotu, skrzynki szybkiego dostępu, produkcji A T M, której oryginalny zapis pozostaje w dyspozycji prokuratury i pod pozorem, że dokonywane są ciągle jeszcze analizy i badania, kopii tego zapisu prokuratura rodzinom nie chce udostępnić. Pełnomocnicy rodzin mają pełne prawo do tego, żeby samodzielnie dokonać analizy tego zapisu i żadne preteksty nie uprawniają prokuratury do odmowy Od im tego dania. Przecież to jest zapis, który nie zawiera żadnych treści mogących kogoś narazić na, na szkody. To są zapisy wyłącznie działania mechanizmów samolotu, a więc nie ma mowy o problemach osobistych i musi, jest obowiązkiem prokuratury, żeby ten zapisy udostępnić. Nie udostępnia, dlatego że nie działa zgodnie z prawem, że działa niestety w tym wymiarze na szkodę postępowania i wyjaśnienia tej tajemnicy.
Pytam nie bez kozery o, o problemy techniczne samolotu, które mogły być przyczyną katastrofy, bo przecież pamiętamy, że już dziesiątego kwietnia wykluczono awarię samolotu jako jedną z przyczyn w sposób, w sposób co najmniej dziwny, bo Rosjanie już dziesiątego kwietnia informowali, że to był błąd pilotów, ale piętrzą się inne wątpliwości. Mówię tutaj o ostatnim doniesieniu, doniesieniu tragicznym pewnie dla części ofiar, że trzy ciała z, z dziewięćdziesięciu sześciu ofiar zostały źle rozpoznane. Nie wiemy w tej chwili, czy, czy doszło do, do pomyłek w, podczas, podczas pochówków. Komitet Śledczy Federacji Rosyjskiej mm, <laughs> oczywiście poinformował o tym, że to były błędy w rozpoznaniu polskich, polskich rodzin, które, które rozpoznawały ciała. Z jednej strony prokurator Andrzej Semeret komunikuje, że to jest, jest już inna sprawa, że te dowody leżą w gestii, w gestii, ich posiadanie leży w gestii rosyjskiej. Minister Kopacz mówi, że, że jest pewna co do słuszności sekcji zwłok. Gdzie jest prawda, tak? Jeszcze niedawno żeśmy myśleli, że wszystko jest z tym w porządku. Trzy miesiące po katastrofie wszystko wyglądało tak, jak powinno być w sprawnym państwie. Dlaczego było wtedy tak, a dlaczego teraz jest inaczej?
Z przykrością muszę powiedzieć, że od początku nic nie wyglądało tak, jak powinno być w sprawnym państwie. Tak mówiono nam, tak przedstawiali całą sprawę przedstawiciele rządu pana premiera Tuska i tak przedstawiali Rosjanie, ale bardzo szybko nie było wątpliwości, że mówią nieprawdę. Cała teza pani minister Kopacz o tym, że przesiewano do głębokości metra, na głębokość metra całą ziemię, cała teza, że od początku uczestniczyli w tym wszyscy polscy niezbędni specjaliści i fachowcy, że prokuratorzy byli obecni przy sekcji zwłok, że byli, że byli właśnie przy tym specjaliści, bardzo szybko okazało się, że jest nieprawdziwa. Niestety od trzynastu miesięcy przedstawiciele rządu nie chcą się do, swoi-, do tego, że wprowadzali opinię publiczną w błąd, y, przyznać. I to jest tak nieprawdopodobnie bolesne, bo pomyłki mogą się zdarzać każdemu. Nikt nie jest immunizowany od zrobienia błędów, al-, błędu, ale to, co jest niesłychanie dojmujące, to jest to, że przedstawiciele rządu w najważniejszych sprawach systematycznie okłamują, cynicznie okłamują opinię publiczną i znajdują wsparcie w bardzo szerokim, że tak powiem, koncercie mediów. To jest, to jest jedna kwestia, którą trzeba koniecznie podkreślić. Druga jest następująca.
Nie ma wątpliwości i są w tej sprawie autorytatywne oświadczenia rodzin ofiar, przede wszystkim pani Małgorzaty Wasserman, córki pana ministra Wassermana, że dokumentacja rosyjska została sfałszowana. To nie musi znaczyć, że w trumnach nie leżą osoby, które, o które chodzi, że nie pochowano osób właściwych. Za to to znaczy, że dokumentacja została zrobiona albo świadomie fałszywie, albo niechlujnie, bowiem opis sekcji zwłok pana ministra Zbigniewa Wassermana, jak świadczy o tym rodzina, nie odpowiada pewnym szczególnym właściwościom, które towarzyszyły podczas życia panu Zbigniewowi Wassermanowi, o czym ma, na co rodzina posiada całą dokumenta-, pełną dokumentację lekarską. Zresztą pani Małgorzata Wasserman będzie, będzie obecna na wysłuchaniu w naszym zespole w przyszły piątek. Myślę, że szerzej cała sprawa zostanie tam przez nią przedstawiona, ale zarówno ona, jak i szereg innych przedstawicieli rodzin wskazuje na to, że dokumentacja rosyjska została sfałszowana, między innymi ze względu na to, że władze Rzeczpospolitej nie dopełniły obowiązków i nie towarzyszyli im polscy specjaliści, a Rosjanie dokonali sekcji zwłok i innych czynności w tym oględzin, nie czekając na przedstawicieli władz Rzeczpospolitej. Tutaj winy są po obu stronach, no ale oczywiście my przede wszystkim dyscyplinujemy i my przede wszystkim zwracamy się do przedstawicieli władz Rzeczpospolitej. Dzisiaj obie strony, prokuratorzy polscy, prokuratorzy rosyjscy, wzajemnie na siebie zrzucają odpowiedzialność, a jedno jest niewątpliwe: dokumentacja została sfałszowana. Oświadczenie ostatnie pana prokuratora Bystrykina, rosyjskiego prokuratora, walnie potwierdza fakt, iż mamy do czynienia z fałszywą dokumentacją. Kto zawinił? No, z naszego punktu widzenia jest ważne, żeby było jasne, że nie jest to wina polskiej prokuratury, ale z drugiej strony najważniejsze jest to, że po trzynastu miesiącach dowiadujemy się, iż od początku byliśmy wprowadzani w błąd. Najwyższy czas, panie prokuratorze, żeby powiedzieć Polakom prawdę, bo to krętactwo naprawdę przekroczyło już swoje granice.
Jeszcze co do, co do wprowadzenia w błąd, a może z innej strony e, chyba ślepej wiary w dobrą wolę strony rosyjskiej. Pytałem już o dowody, ale dopytam jeszcze e, konkretnie. Seremet mówił o tym, że, że kwestia dowodów leży po stronie rosyjskiej, ich przekazania e, Polsce. Na początku żeśmy słyszeli, że samolot do Polski będzie mógł trafić w przeciągu dwóch, trzech, czterech miesięcy. W tej chwili mija już ponad rok. E, tego samolotu e, nie ma. E, przykład francuski. Ostatnio odnaleziono na dnie oceanu francuskiego Airbusa, który rozbił się kilka lat temu.
Czy dzisiaj jest jeszcze możliwe, że te dowody rzeczowe, takie jak samolot i czarne skrzynki, mogą posłużyć do tego, żeby wykluczyć teorię awarii w samolocie? Czy to, że ten wrak był przez, przez tyle lat, przez, przez tyle czasu wystawiony na działanie warunków atmosferycznych, wyklucza taką możliwość?
A panie redaktorze, pan jest nadmiernie łaskawy dla y, przedstawicieli prokuratury. Pan prokurator generalny Seremet mówił początkowo, że czarne skrzynki znajdą się w Polsce w ciągu dziesięciu dni. Że oryginały czarnych skrzynek będą w Polsce w ciągu dziesięciu dni. Nawiasem mówiąc, tak powinno być. A w tej sprawie mamy do czynienia ze skandalicznym bezprawiem, dlatego że jeżeli już, chociaż ze złamaniem konstytucji i prawa, przyjęto załącznik trzynasty jako podstawę wyjaśnienia tej katastrofy, a powtarzam, że dokonało się to ze złamaniem konstytucji, ale jeżeli tak przyjęto, to załącznik trzynasty i procedura konwencji chicagowskiej bardzo jasno mówi, że wszystkie dowody muszą być zwrócone krajowi, który jest właścicielem tego samolotu, natychmiast po sporządzeniu raportu zgodnego z procedurą chicagowską. To się stało dwunastego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Przetrzymywanie tych dowodów przez stronę rosyjską ma charakter bezprawia, albo dokładniej, to przykro powiedzieć, miałoby charakter bezprawia, gdyby nie jeszcze inne bezprawie, o którym opinia, polska opinia publiczna nie wie. Mianowicie trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dziesiątego roku pan minister Jerzy Miller, przewodniczący Komisji Rządowej, e, Polskiej Komisji Rządowej badającej tę katastrofę, za zgodą premiera rządu pana Donalda Tuska podpisał porozumienie ze stroną rosyjską, ze strony rosyjskiej sygnował je pan minister Lewitin od transportu i pani, pani przewodnicząca Anodina, zgodnie z którym to porozumieniem oddał czarne skrzynki stronie rosyjskiej do końca postępowania sądowego. To dlatego my teraz nie możemy odebrać tych czarnych skrzynek, nie dlatego, bo Rosjanie je bezprawnie przetrzymują, tylko dlatego, że niezgodnie z porozumieniem chicagowskim, niezgodnie z przysługującymi nam, że tak powiem, prawami i przywilejami, rząd pana Tuska oddał je stronie rosyjskiej. Dlatego jesteśmy po dzień dzisiejszy tylko petentami u strony rosyjskiej. Równocześnie wprowadza się w błąd opi- polską opinię publiczną, że to Rosjanie bezprawnie przetrzymują te skrzynki. Tak, oni robią to bezprawnie. Oni to robią niezgodnie z konwencją chicagowską, tylko na to bezprawie zgodził się pan Jerzy Miller. Chcę powiedzieć, że mamy w całej tej sprawie systematyczne Współdziałanie przedstawicieli rządu polskiego, rządu pana Tuska na szkodę polskiego interesu narodowego, na szkodę narodu polskiego i na szkodę wyjaśnienia tej straszliwej tragedii.
Musimy mówić o alternatywnych możliwościach wyjaśnienia tej katastrofy. Był pan niedawno w Stanach Zjednoczonych, zapowiadał pan kolejną podróż. Jak pan myśli, czy, czy jest możliwa współpraca ze Stanami Zjednoczonymi w tej kwestii, współpraca na przykład z NATO, czy całościową, całościowym środowiskiem międzynarodowym? Ostatnio ten wiceszef komisji Mirosław Grochowski, dzisiaj przywoływany, mówił o tym, że, że komisja Millera współpracuje z NATO. Zastanawiam mnie, jaka jest pana wiedza na ten temat, a z drugiej strony to, czy wierzy pan w umiędzynarodowienie śledztwa i czy taka możliwość będzie w najbliższym czasie wykorzystana przez stronę polską? Mówię tu o rządowej, jeżeli nie o rządowej, to o, o stronie pozarządowej, chociażby przez pana zespół.
Ja nic nie słyszałem o tym, żeby komisja pana Jerzego, ministra Jerzego Millera współpracowała z NATO. Wiedza, jaką posiadam, jest dokładnie przeciwna. Mimo wielu wysiłków ze strony kwatery głównej NATO w początkowym okresie po tej tragedii, rząd pana premiera Tuska odrzucił wszystkie propozycje współdziałania ekspertów natowskich i pomocy ekspertów natowskich, tak jak później nie wykorzystał propozycji, które padły ze strony Departamentu Stanu. Było publiczne oświadczenie Departamentu Stanu, że jeżeli tylko Polska będzie chciała, wtedy, jeżeli rząd pana Tuska będzie chciał, wtedy eksperci natowscy pomogą. Oni oczywiście nie mogą się wpraszać na siłę, jeżeli rząd pana Tuska, reprezentujący przecież w stosunkach zewnętrznych Rzeczpospolitą, nie chce, to takiego współdziałania ze strony NATO nie będzie. My rzeczywiście rozmawialiśmy w Stanach Zjednoczonych i co więcej, zarówno z senatorami, jak i kongresmenami oraz przedstawicielami różnych agend rządowych. Co więcej, bardzo wybitni eksperci amerykańscy są członkami naszego zespołu, doradcami naszego zespołu parlamentarnego i rzeczywiście nas wspomagają. To dzięki temu między innymi wiemy już dzisiaj z pewnością, jeżeli już mówimy o alternatywnych kierunkach wyjaśniania tej tragedii, tej straszliwej katastrofy, wiemy już na pewno, że katastrofa miała miejsce piętnaście metrów nad ziemią o godzinie dziesiątej czterdzieści jeden i pięć sekund, wtedy, kiedy na skutek wyłączenia, zablokowania zasilania elektrycznego zostały wyłączone wszystkie systemy tego samolotu. On nie dlatego się rozpadł, że uderzył w ziemię, tylko dlatego uderzył w ziemię, że na wysokości piętnastu metrów doszło do katastrofy. Także my już wiemy bardzo dużo i to dzięki, między innymi dzięki współdziałaniu z z tymi, którzy badali twardy dysk tego komputera pokładowego, bowiem dane, które Państwu przed chwilą przytoczyłem, to są dane nie zasłyszane, nie znalezione gdzieś pod wycieraczką, tylko obiektywne dane pochodzące z badania twardego dysku tego komputera. Dzięki temu wiemy z pewnością, że do katastrofy doszło na wysokości piętnastu metrów, a to znaczy nad ziemią, a to znaczy, że była ona albo przyczyną, że przyczyną tej katastrofy była albo awaria, której nie można wykluczyć, albo świadome działanie osób trzecich.
W jednym z wywiadów profesor Smolar powiedział, że jest zdziwiony, że Bogdan Klich jest jeszcze w Polsce ministrem obrony narodowej. To jest kwestia odpowiedzialności, tak ważna w polityce. Jak pan ocenia samą wypowiedź? Jak pan ocenia to, że minister Klich jest wciąż ministrem obrony, mimo kilku wniosków o wotum nieufności? Za każdym razem koalicja go broniła.
Cały świat jest zdziwiony tym, że nie wyciągnięto wobec nikogo z odpowiedzialnych. Odpowiedzialnych zarówno moralnie, politycznie, jak i karnie. Za tę katastrofę przez trzynaście miesięcy nikt nie poniósł żadnej odpowiedzialności. Można by powiedzieć, począwszy od pana premiera Donalda Tuska, który po pierwszych czterech dniach, gdy analizowano tę katastrofę zgodnie z prawem w oparciu o porozumienie z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, odrzucił to porozumienie pod presją rosyjską i zawarł tajny pakt z panem premierem Putinem, mówiącym o tym, że będzie inaczej ona wyjaśniana, że będzie wyjaśniana w oparciu o zarządzenie pana premiera Putina i załącznik trzynasty do konwencji chicagowskiej. No ale właśnie dlatego nikt nie poniósł, jak sądzę, odpowiedzialności. Właśnie dlatego nie wyciąga się konsekwencji wobec pana ministra Klicha, pana ministra Sikorskiego, pana ministra Arabskiego, ponieważ pana ministra Millera, ostatecznie odpowiedzialnego za bezpieczeństwo prezydenta, tylko nagradza się go funkcją szefa komisji, ponieważ głównym odpowiedzialnym jest pan premier Donald Tusk i musiałby wobec siebie wyciągnąć odpowiedzialność, zanim wyciągnie ją wobec innych. Ci ludzie wzajemnie się popierają i wzajemnie się chronią, bo wszyscy są odpowiedzialni za to, co się stało.
Za każdym razem, gdy pan spotyka się z portalem myPiS kropka p l, staram się pytać o to, czy wierzy pan w wyjaśnienie tej katastrofy w przeciągu najbliższych miesięcy, może trzech lat. Zapytam i tym razem, czy według pana przez te pół roku od naszego ostatniego spotkania coś drgnęło i czy te informacje, te, ta prawda w sprawie katastrofy jest bliższa nam, czy wciąż stoimy w miejscu?
Jest dużo bliższa. Prace naszego zespołu ujawniły bardzo zasadnicze, nowe okoliczności. Oczywiście, gdy mówię prace naszego zespołu, to odwołuję się nie tylko do analiz które, i informacji, które my zebraliśmy, ale także do tej wielkiej, gigantycznej pracy naszego dziennika, Gazety Polskiej, bardzo wielu ekspertów niezależnych, którzy publikują swoje, wyniki swoich prac na różnych forach internetowych. To jest bardzo duży, szeroki ruch społeczny dążący do wyjaśnienia tej tajemnicy, gdzie są czasami informacje niepełne czy też wątpliwe, ale są też bardzo wartościowe i bardzo istotne nowe kwestie. Ja chcę wskazać na trzy sprawy fundamentalne, które udało nam się w tym czasie wyjaśnić. Po pierwsze, wiemy już z absolutną pewnością, że sposób wyjaśniania tej tragedii po, po dziesiątego kwietnia został zaburzony przez tajne porozumienie zawarte przez pana premiera Tuska z panem premierem Putinem i ten tajny pakt zawiera takie uwarunkowania, które po dzień dzisiejszy chronią, chronią Rosjan przed ujawnieniem prawdy. To dlatego nie mamy czarnych skrzynek, to dlatego nie mamy dostępu do wraku, to dlatego zostały sfałszowane, czy też kryje się tych, którzy sfałszowali akta po stronie rosyjskiej, to dlatego nie mamy podstawowych informacji, to dlatego po dzień dzisiejszy nie zostali ujawnieni i pociągnięci do odpowiedzialności ci, którzy naprawdę są odpowiedzialni za niedociągnięcia, a czasami za działania przestępcze w tej sprawie, że jest tajne porozumienie między panem Putinem i panem premierem Tuskiem. Porozumienie, które pan profesor Żylicz nazwał porozumieniem nieformalnym, a ostatecznie on jako ekspert prawa międzynarodowego, jako członek komisji Millera wie, co mówi. Odwołuje się do jego słów przekazanych podczas posiedzenia zespołu. Po drugie, wiemy z pewnością, że katastrofa miała miejsce nie na skutek uderzenia samolotu w ziemię ze względu na nieudolność pilotów, ze względu na to, że oni byli niedouczeni, ze względu na to, że byli pod czyjąkolwiek presją, tylko katastrofa miała, do katastrofy doszło piętnaście metrów nad ziemią, gdy samolot znajdował się piętnaście metrów nad progiem pasa. Wtedy na skutek do dzisiaj niezidentyfikowanych przyczyn nastąpiło wyłączenie wszystkich systemów zasilania tego samolotu. W związku z tym dzisiaj nasze prace techniczne powinny być skupione na wyjaśnianiu, nie z całym szacunkiem, bo to ważne, ale nie sztucznej mgły, Nie wszystkich innych okoliczności, które, powtarzam, są istotne, ale drugorzędne, tylko nad wyjaśnieniem, dlaczego doszło do zablokowania wszystkich systemów sterowniczych tego samolotu i wyłączenia ich na wysokości piętnastu metrów nad ziemią. I wreszcie trzecia rzecz, która jest pochodną dokumentów, z którymi zapoznał się pan mecenas Rogalski. Przedstawił on te wnioski na posiedzeniu, na posiedzeniu zespołu i jest rzeczą naprawdę istotną. Jak on stwierdził, wiele wskazuje na to, że katastrofy nie były ratowane. Wiele wskazuje na to, że strona rosyjska od samego początku uznała, że wszyscy zginęli i że nie ma kogo ratować i nie podjęła żadnej akcji, rzeczywistej akcji ratowniczej. Kryje się za tym jakaś tajemnica, której wyjaśnienie powinniśmy, o wyjaśnienie powinniśmy się starać. To jest obowiązek polskiej prokuratury, która powinna doprowadzić do przesłuchania wszystkich osób, które powinny wziąć udział w akcji ratowniczej, a doprowadziły do tego, że nawet nie próbowano ratować tych, których ratować być może było można. Ja nie twierdzę, że wiem na pewno, iż ktoś przeżył, bo może nie. Bo może jest prawdą ta decyzja, jaką Rosjanie podjęli, że nikt nie żył. Ale jest zastanawiające, dlaczego akty zgonu mówią o tym, niektóre przynajmniej, że ci ludzie y, zmarli o godzinie dziesiątej pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć. W sytuacji, w której katastrofa wydarzyła się o godzinie dziesiątej czterdzieści jeden. Co działo się przez te dziesięć minut? Myślę, że najwyższy czas wyjaśnić to.
Dziękujemy bardzo. Naszym dzisiejszym gościem był minister Antoni Macierewicz, przewodniczący Sejmowego Zespołu, który bada katastrofę w Smoleńsku. Dziękujemy bardzo i e, życzymy sukcesów w przyszłości w rozwiązywaniu tej, tej tajemnicy katastrofy smoleńskiej. Portal myPiS kropka p l, Tomasz Matyniak.